Tak jak mówił prezydent, 30 pokoleń tworzyło Rzeczpospolitą, zanim upadła pod naporem trzech zaborców. Kolejnych 5 pokoleń żyło bez swojego niepodległego kraju, wierząc, że ich potomkowie doczekają wolnej Polski. Na 123 lata straciliśmy nasz kraj, ale Polacy nigdy nie stracili miłości do ojczyzny i wiary, że warto o nią walczyć. Dziś, 107 lat po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, cały czas trzeba przypominać, że wolność nie jest oczywista. Podczas oficjalnych państwowych uroczystości Święta Niepodległości wybrzmiały słowa, które poruszają i gesty, które przypominają trud minionych pokoleń. Magdalena Wierzchowska.
107 lat po odzyskaniu niepodległości to wciąż mniej niż czas, na jaki Polskę z map świata wykreślili zaborcy. Nad placem Piłsudskiego unosi się duch tych, którzy przez pokolenia pracowali na odzyskanie niepodległości.
Co my dziś zrobimy dla polskiej wolności i suwerenności w XXI wieku? Czy wypełnimy te przyrzeczenia i ten wielki sukces wobec polskiej niepodległości i suwerenności? I czy wiek XXI będzie wiekiem, w którym całe 100 lat będziemy wolni i będziemy niepodlegli?
W stolicy wybrzmiał uroczysty hołd dla wolności i suwerenności.
Czołem żołnierze i funkcjonariusze!
Centralne obchody Narodowego Święta Niepodległości rozpoczęły się w południe uroczystą zmianą warty przy grobie nieznanego żołnierza.
Melduję pododdziały do uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości.
Z udziałem pary prezydenckiej i władz państwowych oddano cześć tym, którzy o Polskę walczyli.